Siema, ja jestem Łukasz, witajcie na kanale HaveFun. Na wstępie, tak jak zawsze, chcę Wam wszystkim podziękować za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze, które zostawiacie pod filmami. Dzisiaj odcinek serii zakupowo, czyli dosyć lubianej serii przez Was. Może tych gier dzisiaj nie uzbierało się zbyt wiele, ale postanowiłem to nagrać i Wam pokazać, co w ostatnim czasie udało mi się kupić w naprawdę dobrych pieniądzach. Zaczniemy od trzech tytułów na PSP. Dawno nie było tych gier, ponieważ tak naprawdę ich nie kupuję. Kupiłem te gry, te trzy tytuły, które Wam zaraz pokażę, ponieważ bardzo, bardzo je lubię. Kiedyś lubiłem w nie grać. Sprzedałem. Na ten moment je kupiłem znowu, żeby mieć w kolekcji. I właśnie na PSP tylko takie gierki, które naprawdę mi się podobały, to będę zbierał. A mianowicie jest to seria gier Patapon. Nie wiem, czy kojarzycie, czy nie. Jest to dosyć popularny tytuł na PSP właśnie. Jest to taka gra muzyczna, można by tak powiedzieć, bo no dobra, nie jest to gra typowo muzyczna, gdzie po prostu, nie wiem, gracie na gitarze czy na klawiszach i musicie stukać w rytm, żeby zagrać jakąś piosenkę. Tutaj tak, wystukujecie rytm, ale po to, żeby walczyć całym plemieniem takich małych pataponów, żeby zdobywać terytorium i pokonywać wrogów i bossów. I kombinacja różnych melodii to wasz atak bądź też obrona. I to jest naprawdę bardzo fajna, rytmiczna gierka, bardzo przyjemna, fajne dźwięki, no i przede wszystkim fajna opowieść, oprawa. Naprawdę mega mi się w to grało dawno, dawno temu, kiedy ta gierka tak naprawdę wychodziła, ale teraz sobie to odświeżyłem i no nadal jest to dobra gra. Tutaj mam zestaw, proszę bardzo, jedyneczka, pierwsza część. Ja to kupiłem dosyć tanio, nie było to teraz w tym miesiącu, już trochę wcześniej, ale nie było okazji, żeby Wam to pokazać. Te trzy gry, kurczę, żeby Wam nie skłamać, chyba 80 zł dałem za te trzy tytuły, więc naprawdę spoko jak na tą gierkę. Tu jest dwójeczka i Patapon 3. Patapon chyba jedynka i trójka najbardziej znane, dwójka jakoś tak najmniej, ale też jest dobre. Jedna gierka na Xboxa 360 się znalazła w dzisiejszym odcinku. Polowałem na nią dosyć długo, bo jest to stara gra, a trzyma cały czas cenę. Więc tak szukałem, szukałem, żeby znaleźć jakiś fajny, tani egzemplarz, ale jak był tani gdzieś na OLX-ie czy innej platformie z ogłoszeniami, to znowu przesyłka wychodziła drogo i koniec końców i tak to mniej niż 5 dych ciężko było znaleźć, więc jak byłem ostatnio w Ceksie, to kupiłem tą gierkę właśnie tam w granicach 50 zł kosztowała, a jest to Dirt 3. Bardzo fajna część jak dla mnie. Ogrywałem ją kiedyś na PC-cie, kupiłem ją na Xboxa 360 z tego względu, że była dostępna w tym sklepie na Xboxa 360, ale też dlatego, że tutaj w salonie mam Xboxa właśnie podpiętego, nie mam tutaj żadnej PS3, PS3 mam w pomieszczeniu obok, a chciałem mieć do tego po prostu taki stały dostęp, więc stąd decyzja kupna na tą platformę tej gierki. No, to jest taka odsłona Colina arcade'owa, aczkolwiek też nie do końca, bo w tym Dircie trójeczce mamy tutaj Kenny Blocka, Gymkhanę, ale też są rajdy takie typowo, więc gierka taka arcade'owo-symulacyjna, ale dobra napada, więc no, mi się podoba ten tytuł. Widzicie naklejka z Cexa, tu była jeszcze druga naklejka, trochę się zepsuło opakowanie, jaką odkleiłem, no ale trudno, zawsze można pudełko zmienić, a tak to jest i instrukcja, i płytka, więc na tym mi zależało, żeby to było w dobrym stanie, a płytka jest naprawdę w ogóle nieporysowana. Jak już idziemy tymi starymi konsolami, no to też mam tytuł na PS3. Diablo 3, słuchajcie, tak jak Wam mówiłem przy okazji premiery Diablo 4, że to jest moja pierwsza odsłona tej gry, którą zdecydowałem się kupić, ponieważ nigdy wcześniej nie miałem okazji grać w Diablo. Oczywiście wiedziałem, że istnieje taka gra, widziałem, jak koledzy grają, ale sam osobiście nigdy nie miałem jakby okazji zagrać w ten tytuł, czy to Diablo 1, 2, 3, no nie, dopiero czwóreczka, no i ta gra weszła mi naprawdę bardzo dobrze. Gram w Diablo 4 cały czas, no tyle, na ile czas mi pozwala, ale naprawdę mi się bardzo podoba. No i postanowiłem kupić sobie trójeczkę, zobaczyć, czym to się różni. Ano różnic jest naprawdę bardzo wiele, już pomijając fakty grafiki, wydajności, no wiadomo, to jest przeskok jednak z PS3 na PS5. Diablo 3 też wyszło na PS4, ale chciałem kupić sobie na PS3, no bo na tą konsolę to wyszło. No ale główna różnica w tych grach jest taka, że tutaj świat jest taki barwny, kolorowy, nie wiem, animowany, taki, wiecie, Nie aż tak bardzo ponury jak w Diablo 4. Tutaj rzeczywiście jest to takie kolorowe, barwne, trochę bajkowe. No i może nie do końca pasujące do Diablo i teraz rozumiem oceny niektórych, którzy z Diablo 2 przesiedli się na Diablo 3, no i to nie było już to samo. Tak, zgadza się, Diablo 4 jest naprawdę dużo bardziej mroczne. No, sama charakterystyka gry jest bardzo podobna, więc Diablo 3 trafiło do mojej kolekcji i Diablo 3 ogrywam sobie też powoli, ale skupiam się na czwóreczce, żeby tam wbijać poziomy, a tutaj tak z ciekawości też czasami odpalę. Albo dobra, zostawię to na sam koniec ten tytuł, bo na ten tytuł najdłużej tak zbierałem się, żeby go kupić, bo ceny są jakie są. A teraz Wam pokażę na PS5 gierka wpadła do mojej kolekcji. Jest to The Callisto Protocol. Ta gierka też już zeszła naprawdę mocno z ceny. Nówkę sztukę w sklepie można kupić tam za 120 czy 130 zł, w Ceksie za 70 zł, więc naprawdę ceny są naprawdę, powiedziałem znowu naprawdę, ceny są spoko, naprawdę. Co to jest za gierka? Tak w skrócie, jak widzicie, ja jeszcze jej nie rozpakowałem. Jest to nówka sztuka w folii. Pewnie Was trochę oślepiam, jak tak pokazuję. Więc z samego doświadczenia Wam nie powiem, jak to wygląda, bo nie miałem jeszcze po prostu okazji jej uruchomić, bo to dosyć świeży zakup jest. Ale z tego co wiem, no to twórcami tej gierki są twórcy Dead Space'a, więc to już nawet spoko się zapowiada. Podobna charakterystyka, jeśli chodzi o grę. Jesteśmy tam w odległej przyszłości, lądujemy na księżycu Jowisza, jest tam więzienie i więźniowie są w pewien sposób zarażeni, nie wiadomo co się stało, przekształcają się w krwiożercze potwory. No i oczywiście nie wszyscy, w tym nasz główny bohater, nie zmienia się w tego potwora, tylko próbuje ocalić resztę, walcząc z nimi. Jest to taki horror survival, gdzie idziecie i znienacka wyskakują wam jakieś potworki, więc jeżeli macie słabe nerwy, to nie jest gra dla was, dlatego nie wiem, czemu kupiłem tą grę. No ale tak już się stało, chcę się przemóc, jakąś grę taką spróbować zagrać. Pewnie odpalę ją w dzień, bo nie w nocy, żeby się trochę mniej bać. No ale oceny ma naprawdę dosyć spoko, a za tą cenę, co kupiłem, ja ją kupiłem chyba za około 50 zł nówkę. No bo w sklepach, jak Wam mówiłem, takie ceny, a to ktoś sprzedawał nietrafiony prezent, czy dubel, coś w tym stylu było, więc wziąłem. No zobaczymy, co to będzie.
I teraz ostatnia gra, która wyszła na PS4 i na PS5. Jest niedostępna w polskim języku, ale całe szczęście jest angielski, więc no, da się to ogarnąć. Gierka krótka, bo około 8-10 godzin podobno. Sama fabuła, też jeszcze nie grałem w tą grę, ale bardzo chcę już w nią zagrać. Żeby Wam już nie przedłużać, to jest to Kena. Kena Bridge of Spirit. Dokładnie tak. No i z tą grą jest taka historia, że mało jest ich używanych. Jeżeli są używane, to tak naprawdę w cenie nowej albo 10 zł tańsze. No i nie mogłem się tak zebrać, żeby kupić tą grę, bo ja jak nie kupuję na premierę, żeby zrobić odcinek dla Was, no to później tak szukam, wiecie, okazyjnie, żeby coś tam gdzieś znaleźć i kupić. No ale ta gra trzyma cenę cały czas około tak 120 zł, 100 może gdzieś tam plus przesyłka, no to też wychodzi te 120 zł. Jest wersja na PS5, na PS4, tak jak mówiłem. No ja kupiłem akurat na PS4. Byłem w tym ceksie, była ta gra. Chciałem ogólnie na PS5 sobie ją kupić, ale dobra, mówię, biorę, trudno. Byłem wtedy w Warszawie po lekarzu z tą moją stopą. Miałem wypadek, pewnie wiecie albo nie wiecie. No i byłem zakończyć całe leczenie i mówię, dobra, idę, kupię sobie jakieś gierki, tak wiecie, na pocieszenie. No i kupiłem też tą Kenę. No jest to gra przygodowa, jest ogólnie bardzo pięknie zrobiona. Cały świat jest taki mega bajkowy. No i to mnie bardzo zainteresowało. Sama fabuła no jest krótka, tak jak Wam już wspomniałem, ale właśnie to, w jaki sposób ta gra jest przedstawiona, w jak ładny sposób, no to skusiłem się na to, oglądałem wiele jakichś trailerów i rzeczywiście robi to wrażenie. A jak będzie? Zobaczymy. Myślałem, żeby nagrać w ogóle odcinek z takich pierwszych moich wrażeń z tej gierki, albo ograć to na live'ach, które mam nadzieję, że niedługo powrócą, bo no, w tym momencie po prostu nie mam na to czasu najzwyczajniej w świecie, ale dążę do tego, żebym miał go więcej. Więc to jest taka giereczka. I jeszcze mam taki jeden mały bonus. Kupiłem już też kiedyś lampeczkę. Zobaczcie taką lampeczkę Pixel Pulse Street Fighter. To jest taka seria. To jest akurat ta postać. I normalnie ona sobie fajnie świeci. Zaraz Wam też to pokażę.
Wyjmę ją z pudełeczka. Tak wygląda lampka wyłączona. A teraz ją uruchomię i Wam pokażę, jak to świeci. 3, 2, 1, bęc. Świeci? Świeci, są baterie, dobrze. Fajny element na półce obok gier. Kiedy się to wszystko fajnie poukłada, uruchomi jeszcze takie elementy, lampeczki różne, to naprawdę mi się to podoba. Nie wszystkim musi się to podobać, ale mi się podoba. Więc taka lampka trafiła do mojej kolekcji gier, bo stoi to obok gierek właśnie na półkach. Tyle ode mnie dzisiaj. Widzieliście moje najnowsze zakupy, te, których Wam jeszcze nie pokazywałem. Różnorodność, no tak, można powiedzieć, że było różnorodnie, bo i gra wyścigowa, i Diablo, czyli gra internetowa, gra przygodowa, Kena, no i gry na PSP, gry muzyczne, więc no przekrój jest naprawdę duży. Ja nie mam jakiegoś typu gier, który jakoś mega za nim szaleje. Jak jest fajna gierka, to zawsze ją z chęcią ogram. Dajcie znać w komentarzu, który tytuł z dzisiejszych Wam się najbardziej podoba. I dzięki, że byliście. Jeśli się podobało, to zostaw łapę w górę. Jeśli nie, to nie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!